Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, nie wiem, co dzisiaj dać w dzisiejszym odcinku, ale się postaram coś tam zrobić, co nie. No to dobra, no to na razie to tyle teraz, kurde, w temacie idę zrobić to, co mam, co nie. No to dobra, no to jak ja tam jestem gotowy zrobić to, co mam, okej, no to dobra, dzisiaj przedstawień w odcinku byle co, bo mi się pomysły kończą, co nie. No to dobra, przedstawień byle co, byle by było okej, czy nie, moi drodzy kumple, tak, no to już wam coś pokazuję, okej.
No to dobra dzieciaczki, no to teraz ten tego mamy już początek lekcji, co nie, no to jak dzieci dzisiaj odpytywanka nie będzie, ale za to będzie kartkóweczka z grzybów, które odbyły się na ostatniej lekcji, co nie, no to dobra dzieciaczki, no to piszcie już tą no kartkówkę, co nie, no to jak? Wyciągnijcie teraz kartki, karteczki, kartkóweczki, a ja wam zaraz podyktuję pytania, co nie, no to ten tego, co nie, no to okej, bądźcie gotowi, no to okej.
No to dobra łysy, no to jak masz może jakieś cheaty do tej no kartkówki, czy nie, no mi to powiedz, masz jakieś ściągi, hej łysy, masz smartfona, to może pościągamy sobie na tą kartkóweczkę, co nie, no to jak łysy zrobimy to czy nie tylko tak by nas nie widzieli, co nie łysy, to jak robimy to łysy, czy nie? No mi to powiedz, co nie łysy. No to dobra Lolek, ja mam smartfona, Ale nie wiem, czy będę go mógł użyć na tej kartkówce, póki Niemilska na nas patrzy, co nie, no to jak nie wiem, czy uda mi się to zdać, co nie, ale dobra, musimy coś wymyślić, co nie, Lolek, no to jak idziemy my to tam zrobić, czy nie, tylko niech Niemilska wyjdzie, co nie, no to poczekajmy, co nie, Lolek, no to okej.
No i właśnie tak Lolek i Łysy poczekali, aż wyjdzie pani Niemilska, lecz niestety ona nie poszła, przez co cała klasa dostanie niedługo po jedynce, co nie, no to właśnie taki jest smutny koniec, co nie, ale dobra, pokażę wam teraz, co robią uczniowie na przerwie, co nie, no to już wam pokazuję uczniów na przerwie, co nie, no to już wam to pokazuję, co nie, no to okej.
No to dobra, Kurkowska i Szmulc, czy wy też nie zdaliście tej no kartówki? Mi to powiedz, co nie, no to jak Szmulc i Kurkowska, bo mi się wydaje, że nie zdałam tego gówna, co nie, ale wy jak myślicie, czy ta kartkówka była aż tak trudna z tych no grzybów, co nie, no to co Szmulc i Kurkowska pewnie dostanę wpierdol od mojego wujka, u którego mieszkam, za te oceny i to znowu ja i Hubert i jego rodzeństwo, co nie, no to chuj z tym, okej. No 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 ja pewnie też dostanę wpierdol, co nie, no to ja pewnie też oberwię, co nie, a ty Kurkowska, czy ty umiałaś tą kartkówkę, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak Kurkowska, co nie, może ty zdałaś, czy nie, no mi to powiedz, co nie, Kurkowska, weź coś powiedz, czy ta kartkówka była łatwa dla ciebie, czy nie.
No to dobra, no to co Kurkowska i Łopata Grabosz, no to jak to będzie, no mi to powiedzcie co nie, co my robimy z tą no kartkówką, bo pewnie znowu będzie nam źle, co nie, mam nadzieję, że mi rodzice nie wpierdolą, co nie, mam takie nadzieje, co nie, ale co? Mi tam i tak pewnie nie zdam i będzie wpierdol, co nie Szmulc i Łopata Grabosz.
No to dobra i właśnie tak dziewczyny z trzeciej klasy szkoły numer trzydzieści jeden imienia Edwarda Gierka w Chełmży poszli, co nie, no to właśnie tak to było, ale dobra, a teraz wam pokażę, co się dzieje u chłopców, co nie, no to już wam to pokazuję, co nie, no to ich już pokazuję, co nie, no to okej.
No to dobra Kazio patrz, no to Kazio, no to teraz patrz Kazio, patrz, pały pewnie dostaniemy, a taki ładny dzień był, co nie, no to jak Kazio idziemy my to tam zrobić czy nie, no mi powiedz, pewnie znowu dostanę wpierdol od ojca, co nie, a ty Kazio pewnie też będziesz miał wpierdol, co nie, no to weźmy coś. Wymyślmy, co nie, no to jak, no to wymyślmy coś, okej. Ech, no to widzisz biceps, te oceny za te oceny kiedyś mnie moi rodzice chyba kiedyś zabiją, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, A H H, znowu dostanę wpierdol od mojej rodziny i tak będzie aż w kółko, co nie, jasna cholera, znowu dostanę wpierdol.
No to dobra, no to właśnie tak się kończy ten bardzo okrutny dzień, w którym cała klasa dostała jedynki, co nie, no to jak oni wszyscy dostali w ten.
Dzień jedynki i ho ho ho, wszyscy dostaną wpierdol w domku, co nie, oj, ale to będzie boleć dupcia, co nie, no to jak no to będzie boleć o tak, ale dobra, to już koniec odcinka, w następnym pokażę wam dalsze zmagania klasy trzeciej z nauczycielami, co nie, no to koniec odcinka, no to do widzenia, do następnego. Pa pa.